Już w 59. roku byłem w Bieszczadach na bacówce, bo mnie tam wzięli mnie tam rodzice. Tam był. I od tego czasu do dziś cały czas na bacówce. Prapradziadek bacował przeszło pół wieku. I to jeszcze za czasów Sawały. Wiem, że bacował w Dolinie Kościeliskiej, na Orabicach, bo to było w czasach zabory, to nie było granicy. Pradziadek bacował, dziadek i ojciec, i ja teraz. I bacował brat, który już nie żyje. Bacowali bracia mojego taty, kuzyni bacowali, też już nie żyją. Także dużo nas bacowało w rodzinie. W Tatrach się zajmował wypasem mój dziadek i tata. Mieli część na 100. No nie wiem dokładnie, czy po moim jako ojcu i dziadkowi tam ta bacowka stoi, ten sałas, tego nie wiem. No a później poszli w Jaworki, a z Jaworek później w Bieszczady. Inne warunki już były w Bieszczadach, a inne w Tatrach. Bo w Tatrach wiadomo, że te warunki są zmienne, bardzo szybko się zmieniają, czy deszcz, czy pogoda, czy jak. A w Bieszczadach już trochę inaczej i tam już łagodniejszy klimat był. Tak samo trzeba było rano wstawać, doić, w południe doić, wieczór doić, ze serami robić, kosorę przegrodzać. No i to, co należy w sałasie robić, to wszystko tak samo było. No trochę się zmieniło, bo teraz już nie doimy trzy razy dnia, no dwa razy. A dawniej my doili trzy razy dnia. No wstawali my o 3. godzinie, się wstawało i kładło się spać o północy. Przed północą, tak, w tych godzinach. Bo 3-4 godziny było spania. Na 24 godziny. No wiadomo, że się trzeba pomodlić, ale po modlitwie trzeba było co? Trzeba było zajęcie, trzeba było iść doić owce. Po dojeniu trzeba było wszystko pomyć. Gielety jeszcze były, to trzeba było gielety myć, bo później były wiadra. No trzeba było zachlagać mleko najpierw, no nie? I co się robiło? Czy się robiło ser bundz, czy się robiło oscypki, no trzeba było później, jak już pomyło się, pozdajało, no to trzeba było siadać ku oscypkom albo ku syrze. No bez ognia nie ma życia, tak, bez wody. Jest msza święta w Ludźmierzu i jak jest poświęcenie tych szczapów i wody święconej, no nie, no wody, no to tu się, jak przychodzimy z owcami, to pierwsze się rozpaluje ogień.
No to to należy do bacy albo do podbacy, żeby ten ogień rozpalić. Żeby się ten ogień trzymał całe lato. Juhas już taki starszy, zasłużony, to też by mógł rozpalić ten ogień. Z ogniem trzeba ostrożnie, ale ogień trzeba szanować, bo jakby nie było, to bez tego nie ma życia. Ta się przeważnie, to się tak krzyżem wszystko robi. Jak się miało zbierać syr, to trzeba było krzyż zrobić. Jak się zbierało zintece na kotliku, jak się odwarzyło, to też krzyż. Jak się podoiło owce, tak samo się modlą, przeżegnało się i modli się. Po każdym dojeniu. Za moich młodych lat i dziecięcych lat były chłopy młode, juhasi. Starszych to tam był bynajmniej jeden, ten pod bacach był starszy. Ale resztę to wszystko były młode chłopy, takie wojskowe chłopy. Przeważnie się po jedynce pasło. Ja jak był chłopcem, no po tej chłopakami był, najpierw pasł jagnięta, barany, te znaczy się treki, co były do owiec, a później te niedojne owce, tak zwane jorki. Ja tak chodził do piątej klasy, do szóstej, do siódmej. A później jak już, no to już z dojki pasł. Ale my paśli pojedynco przeważnie. W życiu różnie było na tych bacówkach i to, co człowiek przeżył. Ale teraz najtrudniejsze to jest to, że nie ma ludzi do tego. Ludzie nie chcą iść, starzy się wykończają, młodych nie ma, młodzi nie chcą iść. Absolutnie. I myślę, że to jest najgorsze teraz już. To jak tak będzie do końca, jak tak będzie się to trzymało dalej, to zginie naturalnie.